Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj ciąg dalszy prac nad stolikiem kawowym. Klejonka nam odpoczęła, więc zabieramy się za dalszy, dalszą pracę. Jedną stronę wyczyściłem cykliną. Taką, albo jeszcze tutaj mam taką drugą. Przepuścimy to przez grubościówkę. Jak wcześniej mówiłem, dwadzieścia pięć milimetrów ma być finalna grubość tego blatu. W tym momencie jest dwadzieścia sześć i pół milimetra. Więc zbiór naprawdę taki minimalny, żeby zebrać do reszty ten, ten klej. I obracamy na drugą stronę i jedziemy dalej. Później będziemy formatować te klejonki. Zakładamy słuchawki i jedziemy. Dobra. Mamy przejechane to na grubość. W tym momencie jest dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych milimetra, więc jeszcze mamy też sześć dziesiątych milimetra zapasu, ale to przez, szlifujemy to przez grub, szlifierkę szerokotaśmową. Wcześniej sobie sformatujemy na pile formatowej i poszpachlujemy wszystkie ubytki, ubytki, sęki i wtedy będziemy to szlifować. Jedziemy dalej z tematem. Będziemy formatować. Ja wcześniej sobie lubię przygotować piłę pod daną formatkę. To znaczy tutaj, jak już wcześniej Wam wspomniałem, jest to stolik, który będzie szeroki na pięćset pięćdziesiąt milimetrów, więc to tutaj sobie ustawiłem pięćset pięćdziesiąt jeden, czyli ten jeden milimetr mam zapasu. I zwróćcie teraz uwagę, jak ja formatuję klejonki. Na wyrówniarce mam ustawione ten właśnie zbiór jednego milimetra Po to, żeby później nie szlifować jakoś dużo tej krawędzi, żeby nie było tego żazu. Po prostu usunę żaz, strugając jedną tą krawędź. Zrobię sobie najpierw jedną krawędź bazową, przejdę z powrotem na piłę formatową, obetnę to na szerokość, czyli na to pięćset pięćdziesiąt jeden i wrócę z powrotem na wyrówniarkę i zbiorę ten jeden milimetr. Zapraszam i zobaczcie, jak ja to robię. I tak oto mamy przygotowane formatki na konkretny wymiar. W tych formatkach będę wycinał kąty większe niż czterdzieści pięć stopni.
Mam przygotowany, mam przygotowany taki statyw i do niego będę zapinać te formatki pod odpowiedni kąt. Zajmiemy się już takim ostatnim etapem w złożeniu tego stolika, bo to będzie taka ława trójkąt. Jak mówiłem wcześniej, będziemy zacinać tutaj kąty większe niż czterdzieści pięć stopni na pile formatowej, ale wcześniej musimy te wszystkie klejonki wyszlifować. Jak mogliście zauważyć na poprzednim filmie, zostawiliśmy grubość materiału, to jest dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych milimetra grubości. Finalny, finalna grubość ma mieć dwadzieścia pięć milimetrów. Do dzieła. Zaczynamy szlifować. Powiem Wam, że jest to moja chyba najbardziej ulubiona z maszyn. Strasznie przyspiesza pracę. No i, i jakość tego wyszlifowanego materiału jest naprawdę e, do, bardzo dobra. Zobaczmy tylko na papier, jaki tutaj mamy. sto dwadzieścia i osiemdziesiąt. Będziemy szlifować na pierwszym wałku, będziemy szlifować osiemdziesiątką, a na drugim wale jedziemy sto dwudziestką. Od razu jedziemy na dwóch, na dwóch wałkach. Dobra, i ustawiamy sobie tutaj dwadzieścia pięć i cztery słuchawki, bo naprawdę jest głośno. I do dzieła.
Zobaczcie, tu mam przygotowany taki statyw. On jest odsunięty od tarczy dosłownie na grubość papiera ściernego. O. Co więcej, on jest tak tutaj zrobiony, żebyśmy mieli widzicie, jest do przykładnicy. Tutaj jest kąt prosty, więc jesteśmy pewni, że wszystkie kąty są zachowane i ta linia cięcia jest zgodna z linią cięcia tarczy. I tak to ma funkcjonować. I bardzo ważna rzecz, popatrzcie się, tutaj nie ma klina rozczepiającego, musicie bardzo uważać. No i tarcza musi być ostra, czysta, trzeba ciąć bardzo wolno. No i oczywiście zmiana obrotów, ponieważ tutaj jest założona tar- tarcza czterysta, więc muszą być dobrane obroty do tarczy. Na każdej tarczy jest napisane, jaka jest maksymalna prędkość obrotu. Dobra, jesteśmy pod maszyną i żeby zmienić jej prędkość tej tarczy, no to musimy zmienić na rolkach położenie paska klinowego. Nie wiem, czy to mi się uda nagrać, ale spróbujmy. Będziecie musieli słyszeć moje stękanie. Sprawdzam jeszcze kilka razy, przejadę tym paskiem, tak żeby się upewnić, że on jest dobrze założony na rolkach. I się zmienia z czterech i pół na proszę bardzo. Z czterech i pół zmieniła się prędkość na trzy i pół. Ona ma maksymalną prędkość cztery tysiące. Dobra, no to co? Jedziemy z tematem dalej. Dobrze, jak widzicie, mamy przygotowany już materiał, ściśnięty tutaj, więc tak, żeby on się nam nie ruszył. O, jeszcze docisnę go. O, i musi to trzymać wszystko bardzo porządnie, pewnie i tak dalej. Ustawiona jest tarcza, jej prędkość. Mamy materiał przymocowany i tak jak mówiłem, jedziemy bardzo ostrożnie, wolno, dlatego że tutaj nie mamy tego klina założonego, tego klina rozszczepiającego nie mamy założonego, więc jedziemy wolno. Nauszniki, odsuwamy się troszeczkę od tarczy. Ona musi nabrać swojej prędkości. No jedziemy.
Mamy jeden element zrobiony. Wyczepiam go i będziemy zamieniać na drugi. Tutaj kąty są takie same. Dobrze, i jedziemy kolejny element. I w tym momencie będziemy tutaj zmieniać kąt na jeszcze bardziej ostry, więc przezbrajam, tutaj sobie ustawię kąty i zaraz do Was wracam z powrotem. Dobrze, zwróćcie teraz uwagę na położenie tarczy, na położenie ścisków. One są jakieś trzy cztery centymetry nad zębami tarczy. One muszą być jak najniżej, zaraz nad tarczą, no ze względu na to, żeby nam ta klejonka przylegała bezpośrednio do tego statywu. Jeszcze tutaj zauważcie, że żeby było to pomocne, względem stołu wszystko się zgadzało, żeby zacięcie było w jednej płaszczyźnie, to tak samo ja zwracam uwagę, niezależnie jaki by była, jaka byłaby szerokość tego blatu, żeby tutaj linia się zgadzała klejonki i e, tego statywu z tą tutaj linią blatu e, piły. No to co? Jedźmy. I tutaj naprawdę uważamy już przy tym cięciu. Jeszcze z bliska Wam dam linię cięcia.
Mamy zmienioną tarczę, mamy zmienioną prędkość tarczy z powrotem na cztery i pół tysiąca, e, założony klin, podniesiona e, troszeczkę wyżej tarcza od grubości e, materiału i zacinamy tutaj pod kątem czterdziestu pięciu stopni jedną i drugą formatkę. My będziemy zabierać się do następnej czynności. Osłony e, nie zakładam, e, ani nie daję ją nad tarczę, dlatego że chcę widzieć tutaj linię zacięcia, więc dlatego jest odsunięta, ale to tylko dwie formatki, powoli i jedziemy do przodu. Tak to wychodzi. Proszę bardzo. Tutaj jest kąt na czterdzieści pięć i tutaj jest na czterdzieści pięć stopni. Na dzień dzisiejszy to tyle. Czeka nas jeszcze frezowanie dominem. Zrobimy połączenia, klejenie, olejowanie, no i montaż stalowej podstawy. Finał to następny odcinek. Zapraszam już dzisiaj Was serdecznie na ten ostatni, finalny odcinek dotyczący tego stolika. Trzymajcie się, cześć, nie zapomnijcie subskrybować kanału.